Może co chwilę wchodzi jakiś sąsiad obok i ja się boję, że oni słyszą tę historię o moim randkowaniu i myślą sobie, że jestem jakimś psycholem. Co w sumie może i nie jest kłamstwem, może coś w tym jest, może dlatego nikogo nie mam i to we mnie jest problem. Nie, nie dopuszczam tego. Siemka wszystkim, nazywam się Kuba i witam Was na moim kanale na YouTubie w pierwszym filmiku. Niektórzy z Was mogą kojarzyć mnie z TikToka, niektórzy z Instagrama. Ja stwierdziłem, że na tym kanale podaruję sobie jakiś filmik zapoznawczy typu dziesięć faktów o mnie albo Q and A, bo ci z Was, którzy mnie śledzą, doskonale mnie znają, a ci, którzy jeszcze mnie nie znają, to myślę, że przez ten kanał na YouTubie poznają. I stwierdziłem, że ym, w pierwszym filmiku przejdę od razu do rzeczy i poruszę temat bliski mojemu sercu. Na wstępie chciałbym Was prosić o zostawienie subskrypcji na tym kanale oraz łapki w górę pod tym filmikiem, bo to jest mega motywujące i na pewno da mi energię do działania i nagrywania kolejnych filmików. Nie ukrywam, że jestem troszeczkę zestresowany, bo gadanie do kamery jest trudniejsze niż myślałem i, i nagrywam to już któryś raz i chciałbym, żeby w końcu wyszło, więc manifestuję dobrą energię i manifestuję, że ten filmik w końcu wyjdzie. Ogólnie każdy ma jakąś rzecz, w której jest dobry. Niektórzy są dobrzy na przykład w matmie, niektórzy w fizyce, niektórzy zajebiście skaczą przez płotki. Ja na przykład nie umiem robić żadnej z tych rzeczy i jestem beznadziejny w tym, ale jest jedna rzecz, w której naprawdę jestem całkiem dobry. Myślę, że nawet jestem weteranem. Jestem weteranem beznadziejnych randek. Beznadziejne randki, randki z psycholami, randki, po których musicie zmienić swoje imię, nazwisko, miejsce zamieszkania i ogólnie całe dane, bo boicie się, że ta osoba was znajdzie i zamorduje. Tak, to są randki, z którymi ja się identyfikuję. To są randki, które są bliskie mojemu sercu. Gdybym mógł porównać randki do jakiegoś przedmiotu w moim mieszkaniu, to tutaj obok mnie na komodzie stoi taka podwiędła roślina, która już praktycznie umiera, bo ja ją podlewam tylko wtedy, kiedy sobie o niej przypomnę. I ja jestem jak ta roślina, umierająca, zwiędła, ale jednak mam nadzieję, pnę się do góry i, i z każdą randką oszukuję się, że to będzie ta randka, że poznam w końcu kogoś, kto odmieni moje życie, kogoś wartościowego i zawsze kończę rozczarowując się, delikatnie mówiąc. Ogólnie jestem singlem od jakiegoś czasu, plus minus półtora miesiąca i stwierdziłem, że tym razem zamiast dołować się po rozstaniu, zamiast, wiecie, płakać, yy, przekuję to w coś pozytywnego, skupię się na sobie i tak właśnie robię, chociażby to, że teraz dla Was nagrywam i mam kanał na YouTubie, to coś, yy, do czego zmotywowałem się po rozstaniu, bo stwierdziłem, że za długo stoję w miejscu i muszę zrobić coś więcej. Poza tym stwierdziłem, że genialnym pomysłem będzie założenie Tindera na nowo. No i yy, jak postanowiłem, tak też zrobiłem. Założyłem Tinderka, yy, stworzyłem naprawdę zabawny opis, yy, mnie bardzo śmieszył, dodałem super fotki i mówię tylko czekać, aż znajdą się y, jakieś osoby, z którymi y, będę mógł y, spędzić miło czas. Ja się zawsze łudzę, a później wychodzi y, Ale o tym zaraz. Bycie osobą publiczną na Tinderze ma swoje minusy. Yy, na przykład często, kiedy maczuję się z jakąś osobą, ta osoba w pierwszej wiadomości pisze do mnie: o matko, to ty, uwielbiam cię. I ogólnie to jest mega miłe, mega słodkie i lubię na przykład, wiecie, kiedy ktoś spotyka mnie na ulicy, jakiś fan, obserwator i mówi mi takie słowa, ale w momencie, kiedy maczuję mnie z kimś na Tinderze i myślę o tej osobie jako o potencjalnej randce, no to ym, pojawia się problem, pewien problem, po prostu ja się czuję niezręcznie i, i nie podoba mi się to. Dlatego jeżeli ktoś tak do mnie pisze, to jest dla mnie red flag, ja już takiej osobie nie odpisuję yy, i po prostu skreślam ją z listy potencjalnych yy, partnerów. Na Tinderze bardzo łatwo natknąć się na ciekawe i barwne osobistości, na przykład na fetyszystów stóp, których bardziej od naszej mordy będzie ich interesowało zdjęcie naszych stóp. No, z takimi osobami niekoniecznie y, uda nam się stworzyć jakąś relację albo chce iść się nam na randkę, więc najczęściej takie osoby odrzucamy, co jest trochę przykre z drugiej strony, bo może te osoby mają naprawdę bogate wnętrze i po prostu lubią w międzyczasie polizać sobie palce u naszych stóp albo powąchać e, nasze stopy po całym dniu pracy albo po wyjściu na siłownię. Zobaczcie, to jest trochę smutne, że my oceniamy jednak ludzi przez okładkę. Boże, ale może ta osoba naprawdę ma coś do zaoferowania, może ta osoba ma dobre serce. A my ją skreślamy, bo, bo chciałaby, nie wiem, obgryźć nam paznokcie u stóp. Albo bo chciałaby, żebyś, żeby nam wylizać brudne buty. Albo chciałaby... Czuję, że wchodzę w to troszeczkę za głęboko, ale czy nie uważacie, że to trochę z naszej strony hipokryzja, że my te osoby odrzucamy ze względu na ich specyficzne preferencje? No to jest temat do grubszej rozkminy. Może nawet kiedyś zrobię taki odcinek, ale wracając do rzeczy. Ostatnio byłem na randce. Pośród tych wszystkich barwnych osobistości na Tinderze yy, można też znaleźć jakieś osoby, które nam w końcu odpowiadają, bo, bo chyba na tym to polega. Odjebałem się, powiem wam, od stóp do głów, wypachniłem, ubrałem swoje ulubione ubrania i jazda, lecimy. Przychodzę na spotkanie i pierwsze pytanie, które dostaję, to czy coś przyczepiło mi się do czapki. Ja sobie myślę, o chuj biega, co mi się miało przyczepić do czapki? Czy nasrał na mnie ptak po drodze, czy nie wiem, ktoś na mnie splunął, czy pierdolła we mnie cegłówka z rusztowania i tego nie poczułem. Okazało się, że chodzi o to, że mam przypięte agrafki do czapki. Ja wam zaprezentuję nawet tą czapkę, jak ona wygląda. To jest moja ulubiona czapka, którą pewnie widzieliście na setkach moich TikToków i stwierdziłem, że będę, że wiecie, wykażę się kreatywnością i wepnę w nią dwie agrafki. No, najwyraźniej nie każdemu się to spodobało. I wiecie, ja nie wiem, czy ja mam się na serio tłumaczyć, dlaczego mam te agrafki, czy może ja mam się śmiać z tego żartu i udawać, że to najlepszy żart, jaki usłyszałem w całym swoim życiu, ale stwierdziłem, że no żeby nie było przykro tej osobie, to wybrnę z tego i yy, opowiem dowcip, że idąc na tę randkę stwierdziłem, że czegoś mi brakuje w mojej stylizacji, wjebałem się do papierniczego, zjebałem dwie agrafki, przyczepiłem sobie do czapki i przyszedłem na spotkanie. No i Żart ewidentnie nie siadł. Na twarzy drugiej osoby pojawiło się pewne zakłopotanie i ja sobie myślę, aha, zajebiście, czyli ja udaję, że twój żart był zajebiście śmieszny, śmieję się z tego, a ty teraz y, odpłacasz mi się kwaśną miną i ryjem jak y, kot srający na puszczy. Y, sobie myślę, zajebiście, bardzo mi miło. Ale myślę sobie, dobra, nie skreślam jeszcze tej osoby. Ja po tylu latach nieudanego randkowania nauczyłem się, żeby na randki przychodzić już z zerowymi oczekiwaniami. I zawsze wychodzę z takiego założenia, że nawet jeżeli randka będzie słaba, to to jest super moment, żeby pogadać o sobie. Więc jeżeli randka jest słaba, to potraktuj ją jako wywiad o swoim życiu i gadaj o sobie ile wlezie. To jest takie nawet trochę terapeutyczne, powiem wam. I ja wychodzę z takiego założenia. Jeżeli randka jest słaba, to ja gadam o sobie i zawsze jakoś ten czas milej leci. Zawsze dobrze posłuchać o jakiejś ciekawej osobie. Dlatego mówię, dobra, daję jeszcze szansę. I ta osoba proponuje mi, żebyśmy poszli do jakiegoś zajebistego miejsca, które poleca, które uwielbia, mówi, że jest mega klimatyczne, dobre piwko. Wchodzimy, no kurwa, miejsce takie, bym powiedział, mm, oryginalne, specyficzne, nietuzinkowe nawet bym rzekł. No i wiecie, ta osoba do mnie mówi, że um, weź sobie piwko, nawet jak chcesz z sokiem, ja mam gest, ja, zap- ja zapłacę, ja mam gest, ja płacę, bierz piwko z sokiem. Ja mówię, chuj, położyłem rękę na blacie, przykleiła mi się, bo tam wszystko lepkie, niedomyte. No mówię, klimacik yy, niezaprzeczalnie jest. W momencie, kiedy wzięliśmy już to piwo, rozmowa yy, poszła w konkretnym kierunku. Otóż usłyszałem, że ta osoba jest świeżo po rozstaniu, mega toksyczny związek, zakazy. No i ja sobie myślę, o kurwa, czyli zaczynamy. Czyli to nie będzie jednak moje show, tylko show tej drugiej osoby. I chuj, nawet o sobie nie mogę pogadać, bo teraz mi będzie pierdolić o swoim byłym. I siedzę i słucham, jest bla, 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 bla. Ja już wiem wszystko, ja już wiem, jak on ma na imię, yy, że miał kota, że miał kurwa chomika, że ten kot wpierdolił tego chomika. Ja już wiem wszystko na temat jego życia i nawet sam zaczynam tęsknić za tym typem. Ja już mówię, kurwa, ja też za nim tęsknię, nie? Mi też jest źle. Nie wiem, ja to zawsze traktuję jako taki red flag, jeżeli ktoś mi zaczyna na pierwszej randce opowiadać o swoim byłym chłopaku i mi się nie chce o tym słuchać. Rozumiem, jeżeli ktoś o tym wspomina jakoś tak, um, no, jakieś wspomnienie dzieli ją z tą osobą i opowiada o tym, ale jeżeli ktoś mi narzeka, że był w toksycznym związku i pierdoli mi o tym związku, to automatycznie mi się już tej znajomości nie chce kontynuować, bo to jest dla mnie takie, nie wiem, czy, czy przychodzisz poznać nową osobę, czy przychodzisz sobie ponarzekać na swoją przeszłość, bo dla mnie, jeżeli na pierwszym spotkaniu z kimś opowiadasz o swoim byłym, to jest logiczne, że nie jesteś over it. No ale dobra, mówię, już i tak wieczór mam zepsuty, i tak już się wkręciłem w tą historię, chcę wiedzieć, co było dalej. Yy, zostaję. No ale dopiliśmy już to piwo i w sumie ja zaproponowałem, że może pójdziemy gdzie indziej, żeby znaleźć jakiś fajniejszy lokal, bo po prostu ewidentnie mi się tam nie podobało. Wyszliśmy. Po drodze był taki zajebisty bar na Nowym Świecie w Warszawie z drineczkami. Wiecie, kurwa, drineczki z palemką, czterdzieści złotych za drina. No, Luksusowo. I podchodzimy do baru, zamawiamy drinki i jak przychodzi do płacenia, to ta osoba tak na mnie patrzy i mówi: no w sumie to teraz twoja kolej, nie? Zapłacisz? I ja mam takie, o kurwa, ale mówię, chuj, no zapłacę. I tak o, osiemdziesiąt złotych na tym terminalu, ręka mi się trzęsie, mówię, chuj, już wiem, że przez najbliższy tydzień będę wpierdalał suchy chleb, bo na nic innego mnie nie będzie stać, ale płacę, mówię, no niech będzie. Dopiłem tego drina jak najszybciej i spierdoliłem, yy, tak że się aż za mną kurzyło. Czasami myślę, że może ja mam po prostu za wysokie oczekiwania, że ja oczekuję od tych ludzi zbyt dużo, ale później tak sobie myślę, kurwa, jakie ja mam oczekiwania? Ja tylko chcę, żeby ta osoba żyła, oddychała. Społeczeństwo wywiera na nas presję, że każdy z nas powinien mieć chłopaka, dziewczynę, związek, dziecko i tak dalej. I my jak takie głupki na tym Tinderze siedzimy, szukamy kogoś, randkujemy, nawet jeżeli nam się do końca nie chce, bo na przykład czasami, szczerze, ja naprawdę wolę zrobić sobie jakieś pierogi, poleżeć w łóżku, obejrzeć serial, niż iść na jakąś randkę. Przecież na randkę to trzeba się wystroić, wypachnić, mieć o czym gadać, a ja czasami, czasami mi się nie chce. I wiecie, i te wszystkie typiary, które mają już faceta, pierścionek i tak dalej, one są lepsze niż ty, nie? Bo ty, kurwa, stara panna na Tinderze e, nikogo nie masz, a ona już, kurwa, e, ósmy miesiąc ciąży, pierścionek, facet już, kurwa, buduje im chatę, za, zajebiste życie im się szykuje. A ty, a ty siedź na tym, a ty znowu na randkę z Tindera, a no kochana, kiedyś ci się uda, no, kiedyś ci się na pewno uda, bo wiesz, ja już z moim mężem, to, narzeczo-, ja już z moim narzeczonym to no już bliźniaka stawiamy, a drugie bliźniaki w drodze. Ja apeluję, żebyśmy wszyscy trochę wrzucili na luz, nie przejmowali się tym tak, że nie wiem, że mieliśmy nieudaną randkę, że, że nikt nas nie chce. Wow, jak teraz to powiedziałem, to brzmi trochę depresyjnie. W każdym razie mam na myśli to, że związek nas nie definiuje. To, czy jesteśmy singlami, czy jesteśmy w związku, nie definiuje tego, jakimi jesteśmy osobami i nigdy nie powinniśmy patrzeć przez ten pryzmat. Mam nadzieję, że cokolwiek wyjdzie z tego filmiku, bo telefon mi się już rozładowuje, kadr zmienił się chyba trzysta razy. Chciałbym wam podziękować, że byliście ze mną, że obejrzeliście odcinek do końca i chciałbym was prosić jeszcze raz o zostawienie subskrypcji na kanale oraz łapki w górę. Dziękuję wam bardzo i do zobaczenia w następnym filmiku. Mua.